No też witajcie, ja jestem Starlaixy, rozpoczynam kolejny odcinek z Wiedźmina 3, no i zrobimy sobie tutaj misję, która jest jedną w sumie z ciekawszych misji. Niestety znowu jeszcze ponad wozem, więc znowu obawiam się, że to nie będzie długi odcinek. Ale mam nadzieję, że przynajmniej tą misję zrobimy.
A ty tu czego?
Nic. Po prostu zastanawiam się, co tu robicie, o ile to nie jest sekret.
Sekret? To powód do dumy. Przypłynęliśmy pod wodzą Lugosa Sinego zmierzyć się z potworami z jaskini snów.
Potworami mówisz. Dobrze się składa. Mogę mówić z Lugosem? Może zechce wynająć profesjonalistę.
Gdzie przybłędo? Nie będzie nam się obcy pałętał po łodzi.
Dobra, będziemy to musieli inaczej załatwić.
Lugos na mnie czeka. Prowadź.
Racja, chodź.
Jak to? Nie rozumiem.
To sobie tu postój i przemyśl.
Heh. Geralt ma naprawdę, on ma gadane.
Ponoć jak przyjdzie Ragnarok, to z jaskini wyjdą wszystkie stwory.
Ta muzyka.
Wiesz, kiedy ostatnio miałem na drakarze kogoś z kontynentu?
Nie.
Jak wiozłem jeńców z Velen na targ niewolników w Nazairze. Mów, po coś przylazł.
Nie chcesz przypadkiem wynająć Wiedźmina?
A ty nie chcesz się przepłynąć wpław na Spikeroog? Ej, chłopaki, rozebrać go i do wody!
Czekaj, słyszałem, że idziesz do jaskini snów. Nie przyda ci się dodatkowy miecz, albo nawet dwa?
Choćby tam było tuzin gryfów i kopa wiwern, to ja i moi chłopcy.
Ty i twoi chłopcy nie znacie się na potworach. Gryfy i wiwerny nigdy nie występują razem.
No proszę, może jednak warto wyłożyć na ciebie trochę srebra. Dobrze, zabiorę cię.
No ja myślę.
Miałem się już zbierać. Jesteś gotowy?
Pewnie.
Co nas czeka w tej jaskini snów?
No to zależy tylko od nas, bo... A, wytłumaczę ci później.
To jest jedno z tych zadań, które bardzo łatwo można ominąć.
Możemy ruszać. To daleko?
Ale ja na zasadzie pamiętam, gdzie
Nie, rzut kamieniem. Zbierzemy tylko resztę chłopaków i wchodzimy. Okaże się, ile jest prawdy w legendach.
było to zadanie.
Geralt to najlepsi wojowie z mojej drużyny. Pójdą z nami. Jorulfa zwanego Rosomakiem już znasz.
Dobry.
A to Uwe Milczek.
Czemu Uwe jest taki cichy?
Bo nie ma języka.
Co się stało? Lizał coś na mrozie?
Nie, odjął go sobie, bo po pijaku zwyzywał króla Brana. Stracił głos, ale zachował honor.
A, to jest ten was honor niby.
Ciekawe macie zwyczaje.
No, dobrze powiedziane.
Zanim wyruszymy, powiedzcie wreszcie coś więcej o tej jaskini. Wolę wiedzieć, z czym będę walczyć.
To możesz wiedzieć tylko ty.
Starcy mówią, że w jaskini snów trzeba się zmierzyć z tym, czego się najbardziej boisz. Co sprawia, że w nocy budzisz się z krzykiem. Coś, co już było, będzie albo być może.
Ciekawe, czego się może lękać zabójca potworów. No ale dość gadania. Miecze w dłoń, idziemy!
No. Zobaczymy. To bardzo jaskinia snów. Mam nadzieję, że uda mi się to zadanie wykonać w tym odcinku. No w sumie nie jest długie, więc mam nadzieję, że powinno być, że będzie okej, tak? Że wykonam to zadanie w tym odcinku. Że nie będę musiał ani tego przerywać.
Czego jak czego, ale nekkerów to się akurat nie boję.
To dopiero początek. Prawdziwe wyzwanie czeka na końcu jaskini. Wiesz, jak wołamy na nekkerów w naszej mowie?
Nie mam pojęcia.
Nilfgaard, dzieci Nilfgaardu, bo czarne, tchórzliwe i żądne krwi.
Aha, okej. Znaczy Nilfgaardu, co? W sumie tutaj Skellige też prowadzi wojnę z Nilfgaardem.
Totem! Wszystko się zgadza. Teraz trzeba zjeść te zioła.
Niby po co?
Żeby pójść dalej, tam, gdzie zaczynają się koszmary. Tak mówi legenda i tak trzeba.
Co to za zioła?
Czekaj, czekaj, co ten druid mówił? Szalej, mak, pokrzyk i ten, no, lulek.
O, to czeka nas niezła jazda.
I to bez trzymanki.
Ech, dobra, dawaj.
Masz, Uwe, Jorulf, wcinajcie. Do ostatniego ziarnka.
Ja tam nie czuję żadnej różnicy. Ty, Uwe?
Czy jak pytasz niemowę o zdanie, to chyba jednak czujesz.
No chodźmy, pora zmierzyć się ze strachem.
Idziemy. Okej, ale to w nieodpowiednią stronę idę.
Widzicie? Tego Finwala, tam u góry.
Nie, za duży jak na Finwala, to płetwal.
Płetwal z takim krótkim pyskiem chyba ci odbiło po tych ziołach.
Jakieś delfiny. Ej, proszę, mamy Piers Kosmar.
Bran? To niemożliwe.
Widzę, żeście strudzeni walką. Siądźcie ze mną, wypijcie miodu i opowiedzcie o swych przygodach.
Pan ma głos Darkara.
Dziękujemy, królu. My...
Nie będę z tobą pił, starczy, i nie będę tytułował cię królem! Zejdź z tronu, póki jeszcze możesz zrobić to w własnych siłach!
Uwe, ty mówisz?
Ja nie... Ja przecież...
To jest taka wizja, tak jakby.
Znów mnie obraziłeś, Uwe Milczku. Za pierwszym razem pozwoliłem, byś sam się ukarał i zachował honor. Ale teraz, teraz zginiesz jak tral, a twoje szczątki skarmię węgorzą.
Ale to jest chore, że on za coś takiego musiał się ukarać, odcinając sobie język, no to jest chore.
Zaraz z tobą zatańczymy!
Draka. Nie, naprawdę, usłyszeć Darkara w takiej roli... No ciekawe uczucie. Akurat ten aktor głosem najbardziej mi się z Darkarem kojarzy. Jak ten oczywiście musi mieć tarczę.
To jest teraz poziom, no nie powinien trochę być łatwiejszy do pokonania. Tak, się muszę uczyć.
Zginiesz, durniu!
No dzięki, oczywiście tamten musiał trafić go.
Zaraz z tobą zatańczymy!
I zostało się otknął. Dobra, to jest on. Ci starcami są najgorsi.
Zaklęcia!
No i ja... No i tylko przez to, że tamten bez przerwy z nim walczę, to ja nie mogę, kurde... Stanie z nim walczyć może, co? Bo ja teraz go muszę tutaj trochę poatakować. Nie mogę tego zrobić do latarce. Aj. To mnie spotrudniają. Teraz mi nie szkodzi. No, wreszcie. Idziemy dalej.
Uwe, w porządku, chłopie? No tak, przecież nie powiesz. Chodźmy stąd.
Była jedynie wizja. Może bardziej takie wspomnienie, co się stało, jak został ukarany. Ale to głupie, naprawdę on sobie odciął język, dlatego, bo króla wyzywa po pijaku. To jest chore, naprawdę. Z takich powodów zdecydowanie nie chciałabym zejść na Skellige. No, w tą stronę posłam. Ej, no to jest tą stronę, no kurde. Pogubić się można w tej jaskini.
Ej, patrzcie! Latające ryby!
Co w tym dziwnego? Na morzu co i raz takie się widzi.
Ta, i widzi się, że skrzydła mają. A te tu? One jakby pływały w powietrzu.
Ja znam ten drakar.
Oho, syrenki.
Znasz, znasz, przecie to łódź twego ojca. Łódź, którą rozbiłeś o skały. Zasłuchałeś się w nasz śpiew.
Pozabijam was! Pozabijam morskie kurwy!
Spróbuj, ale życia i tak mu nie przywrócisz. Zabiłeś go. Syn zabił ojca.
Ja bym chciał, żeby faktycznie syreny to były rozumne istoty. Są bardzo ciekawe stworzenia. Ja bym jakiś wątek na ich temat, a niestety no twórcy trochę zmarnowali potencjał tych istot.
Zaraz z tobą zatańczymy!
I one...
Jorulf, to był wypadek. Tink oczyścił cię z zarzutu.
Okej?
Ale nie oczyścił mojego sumienia.
Myślałem, że będą znacznie trudniejsze do pokonania. No tak szczerze. Syreny są tak lepsze. Ba, nawet syreny z Wings są lepsze. A z tego świata Winx właściwie.
Co zabijesz potwora, wyłazi kolejny.
To te cysterny też mi się podobały z świata Winx.
Czy to właśnie koszmar Wiedźmina?
Świat Winx ma wiele wad, ale akurat te cysterny były fajne.
Codziennie. Cisza, spokój. Podejrzane.
To pewnie mój sen, a ja nie boję się niczego.
Ja ogólnie lubię motywy z syrenami, tylko nawet te syrenami, które są faktycznie rozumne i mają jakąś historię. W Wiedźminie niestety o to nie zadbali, a szkoda, bo no Wiedźmin to taka rozbudowana gra, nie zadbali o to, żeby syreny faktycznie były bardziej ciekawymi istotami.
Ty się niczego nie boisz, ty? Zeszczałeś się w gacie, jak piorun uderzył w drzewo koło domu.
Z Lugosem będziemy musieli walczyć.
Miałem 3 lata. Pokazałem już 100 razy, że...
Zeszczałeś się przed całą wsią, taki wstyd. Syn Jarla, trzeba cię było wygnać.
Najgorsze jest to, że to co on teraz mówi, nie jest tylko to wyjęte z kontekstu, bo...
Jesteś tylko wróciadłem! Zjawą!
Zjawą twego ojca, którego się boisz, bo wiesz, że nie dorastasz mu do pięt, że go zawodzisz.
Nie jest wyjęte z kontekstu, bo naprawdę Lugos jest okrutnikiem i
Jestem lepszym wojownikiem niż on kiedykolwiek był!
wierzę w to, że mógłby tak potraktować swojego syna.
Udowodnij to, gnojku.
Tak? No to chodź, zapraszam.
Zaraz z tobą zatańczymy!
Myślisz, że jak się ogniem pokryłeś, to co? Wygrasz? I tak jesteś za słaby. Jak każdy taki samiec alfa odkrywa kozaka, pójdzie za co jest słabeusem. Do widzenia.
I kto jest lepszym wojownikiem? Kto?
Lugos, zostaw. To tylko zjawa, ale to nie przystoi.
Oho. Teraz się nas koszmar zacznie. Znaczy, on
Król dzikiego gonu.
we własnej osobie. No to zapraszam. Eredin, to słowny Eredin. Czy ty jesteś słabeusem?
Zaraz z tobą zatańczymy!
Ogólnie ja ci muszę powiedzieć, Eredin, że jesteś strasznym słabeusem. Bardzo łatwo cię pokonam na drodze ku zakładzie. I nawet jestem chyba w stanie stwierdzić, że on w tym momencie jest trudniejszy do pokonania. To będziemy naprawdę z nim walczyć. Znaczy może nie do końca.
I tak będzie moja.
Po moim trupie.
Jak sobie życzysz.
No, nie byliśmy w stanie go pokonać. Prawdopodobnie dlatego, no bo on ciągle żyje, ciągle jest naszym zmartwieniem, w sensie zmartwieniem Geralta. Pewnie to ma symbolizować to, że nie byliśmy w stanie go pokonać, ponieważ jako jedyni
Wstawaj, Geralt.
Geralt jako jedyny sobie nie poradził z tym koszmarem. Jest co, no bo ciągle Eredin żyje.
Już po wszystkim, zaraz odbijamy. Ale wpierw twoje złoto.
Powiesz ojcu, z czym ci się przyszło zmierzyć w jaskini snów?
Pewnie, że tak. Przecież się go nie boję, nie? To był honor walczyć u twego boku. Bywaj, Geralt.
O wiele bardziej wolę tego syna, w sensie no Lugos Siny wydaje się taki o wiele bardziej lepszy do lubienia faktycznie niż jego ojciec, który jest chamem, gburem i gnidą. Ogólnie to strasznie takich typków jak Lugos Salon nie lubię. Dobra, którędy się wychodzi stąd? Mamy wpis na temat Lugosa Sinego. Dobra, więc wykonałem zadanie, które chciałem wam pokazać w tym odcinku. I teraz tak myślę, no... Mam 20 minut, a niestety znowu jest ciepło, więc obawiam się, że no więcej wam już nie dam rady nagrać. Ale dobra, spróbuję przynajmniej. Może się gdzieś udać, ale niekoniecznie do zadania głównego. Bo w kolejnym odcinku to tak, w kolejnym odcinku myślę, że rozpocznę sobie zadanie Wybraniec Bogów i zrobimy sobie właśnie to zadanie z Cerys. Z fabułą poczekamy, choć już widzę, że kieruje się... Właśnie nie mogę się kierować w stronę fabuły, nie chcę nawet fabuły robić. Na inny odcinek to sobie zostawię, tylko kurde... No jakoś muszę ogarnąć drogę na tym Skellige. No żeby sobie jeszcze trochę tak Skellige pozwiedzać, no bo już naprawdę nie wiem, co jeszcze miałbym zrobić w tym odcinku. Zrobiliśmy tą jaskinię snów. Wybrańca bogów nie zacznę robić w tym odcinku tego wybrańca, no bo po pierwsze muszę się teleportować na Spikeroog i jestem pewna, że gdy się tepnę na Spikeroog, no to właśnie będą problemy. Bo to też zauważyłam, że niestety to się dzieje od teleportowania się w okolicach 20 minuty filmu, więc nie mogę tego robić. Fabuły na razie też nie popchnę, bo boję się, że też mogą być jakieś problemy w trakcie robienia questa fabularnego. No czemu tutaj potka nie mogła przeskoczyć, przejść? Aha, coś mnie atakuje! O kurde! To ja uciekam! Daj mi spokój!
Już mnie tutaj atakują na tym Skellige. Tam syreny latają. Nie, naprawdę, strasznie ubolewam na tym, że te syreny nie są bardziej rozumne. Niby Wiedźmin 3, a dochodzę spokojnie do wniosku, że FKSTGL jest lepszy wątek z syrenami, nawet w świecie Winx jest lepszy wątek z syrenami, bo ja ogólnie bardzo lubię motyw z takimi trzema syrenami. W FKSTGL coś takiego jest, w świecie Winx też coś takiego jest i te syreny oczywiście jak na standardy Winx są bardzo ładne, bardzo takie piękne faktycznie, odczuwalne jest to, że to są syreny. No bo syreny właśnie z tym mi się kojarzą, z takimi pięknymi kobietami, które potrafią uwodzić swoim śpiewem, a nie z jakimiś stworami, które jedzą ludzi. Syrena to jest kobieta i niestety Redzi nie dali należnego szacunku syrenom, a szkoda. Ogólnie lubię Wiedźmina, ale nad tymi syrenami to trochę ubolewam, choć no... Coś pani Jeziora wspominała we Wiedźminie jeden zna syrenkę, która jest rozumna. No szkoda, że nie mogliśmy jej faktycznie poznać, że jej nie spotkaliśmy w ten no Wiedźminie. Geralt ją chyba zna z książek. Nie no raczej tak, bo pani Jeziora wspominała o tym chyba w Wiedźminie jeden z Geralt się z nią spotkał, więc on ją zna z książek, ale niestety jej nie spotkamy tutaj ogólnie no w żadnej grze, no. Nie było jej w jedynce, w dwójce, w trójce też jej nie będzie. To jest ta Sinais chyba, ona się Sinais nazywała. Kurde, jak nagiada do tej fabuły, a niekoniecznie ja to chcę robić, ja bym chciała, kurde, zajechać do jakiejś wsi, a nie do fabuły się kierować. Ale z drugiej strony, no mam nadzieję, że tutaj na jakąś wieś trafię. Okej, to jest takie zadanie?
Odpocznij.
To jest pułapka.
Spójrzcie na sakwy. Na niego, synkowie!
Nie dajesz.
Oczywiście. Spodziewałem się tego. No i co?
Dalej, Płotka, dalej!
A tu jest C, a to spadajcie, ja już z wami nie będę walczyła. Ja już mam zadanie wykonane, więc ja już z nimi walczyć nie będę.
No i mam problem teraz, no słuchajcie, no już nic więcej nie da rady zrobić w tym odcinku niestety. Boję się wchodzić do menu głównego, do mapy, bo boję się, że no właśnie, będzie to samo co w poprzednim odcinku. No i tak jadę w sumie... Teraz na ślepo, nie? Tak jakby kieruję się do tej misji fabularnej, no ale nie będę jej wykonywać na razie, bo to sobie zostawimy na kiedy indziej. Ja w kolejnym odcinku chcę tego wybrać bogów zrobić, no tylko chciałbym najpierw znacznik jakiś odkryć. Już nawet nie chodzi o to, żebym do wsi trafiła, bo szczerze mówiąc, to... Chciałem jeszcze zagrać w Gwinta w tym odcinku, ale... A raczej już nie damy rady, tylko teraz mi po prostu chodzi o to, żeby na jakiś znacznik trafić. A nie żeby się do misi kierować, no. Dobra. Spróbuję się kierować do misi, bo być może tam będzie znacznik. Tam chyba pamiętałem, że jakiś znacznik się pojawi chyba. No to jakiś znacznik powinien być. Ja na razie... Dobra, jest! Dobra, ja na razie z nimi nie będę gadać. Zostawimy to sobie na kiedy indziej. I powiem tak. No nie, no nie będę już niczego tutaj kontynuować więcej, nie będę robić fabuły na razie, bo boję się, że coś by się mogło zrywać. Prawda, ta misja fabularna znowu nie jest taka długa, ale po prostu nie chcę ryzykować, jeśli chodzi o robienie jej, bo boję się, że no właśnie, coś by się mogło zepsuć. Dlatego ja to sobie zostawię na kiedy indziej, a na razie póki co pokażę wam wpis na temat Lugosa Sinego, bo się zaktualizował. Wydarzenia, jakich Geralt był świadkiem w jaskini snów, potwierdziły plotki o konflikcie między młodym Lugosem a jego ojcem. Dziedzic klanu Drummond lękał się go bardziej niż jakiegokolwiek potwora. No to znowu Lugos się znęcał nad nim, więc się wcale nie dziwię. Ogólnie Lugos to okrutnik, zbrodniarz. Jeszcze wam jakąś książkę pokażę na koniec. Elfi wiedzący. Wielu myśli, że Ensenowie wiedzący to po prostu określenie na czarodzieja w Starsejmowie. Tymczasem zrównać wiedzącego ze zwykłym praktykiem magii to jakby użyć świeżo upieczonego szeregowego z poboru i wiedźmina za równych sobie, bo obaj nieco władają. Wiedzący oczywiście potrafią posługiwać się magią i to z większą wprawą niż najwybitniejsi ludzcy czarodzieje. Nie to jednak jest powodem, dla którego cieszą się tak wielkim poważaniem i sławą, lecz inne prawdziwe, niezwykłe umiejętności, które posiedli. Dla elfiego wiedzącego nie ma tajemnic, potrafi on spojrzeć tak w przyszłość, jak i w przeszłość. Ensenowie wyznają się nie tylko na magicznych arkanach, lecz na wszystkich dziedzinach nauki. Są też Jedynymi, którzy rozumieją naturę i działania tak zwanej starszej krwi, to jest genu Lary Dorren i wiedzy tej zazdrośnie strzegą. Ilu jest elfich wiedzących? Sama spotkałam tylko jedną z nich, Idę Eman z Gór Sinych. Możliwe, że jest ona ostatnią przedstawicielką tej tajemniczej kasty. Natknęłam się też wprawdzie na przekazy o elfim mężczyźnie, który miałby jakoby do niej należeć, ale jak dotąd nie udało mi się ich potwierdzić. Co by chodziło o tego tajemniczego elfa właśnie? No i ciekawe, kto to konkretnie napisał. Dobra, okej, słabszy miecz, więc go później ewentualnie sprzedam. I chyba niestety nie mam narzędzi kowalskich, które mogłyby mi pozwolić naprawić miecz, a to niedobrze. Będę musiał kowala naprawić. No tak w Speaker będę. Dobra. No ja już czuję, że będę miał problemy chyba, gdy wejdę tutaj z ekwipunku, więc ja w tym momencie zakończę odcinek. No niestety, ostatnio krótko te odcinki. Może kurde już niedługo zrobię reset laptopa, choć chciałbym przynajmniej tego Hutbulshita skończyć, bo naprawdę jesteśmy blisko skończenia Hutbulshita, już niewiele zostało do końca. Na razie póki co do końca, to będzie na tyle. Bywajcie.